Dokonaliśmy wielkiej roboty. Dzisiaj wieszamy wiechę, wie, wieszamy wiechę w terminie. To jest dla mnie bardzo ważne. Bardzo dziękuję i chciałbym, abyśmy się w tej tak radosnej chwili spotkali wspólnie w zdrowiu e, na otwarciu obiektu.
Wiecha zawsze miała przynosić szczęście. Kiedyś wierzono, że wiecha z liści i gałęzi drzew ma przynosić pomyślność dzięki opiece bóstwa nadprzyrodzonego. Wierzono, że drzewa zamieszkują bóstwa, które mają bardzo duży wpływ na życie ludzkie. Dlatego niemożliwym wręcz jest do dnia dzisiejszego, aby na budowie nie odbywała się taka uroczystość. Odbywa się ona najczęściej po zakończeniu konstrukcji budynku, zarówno na małych, jak i na dużych budowach. Tak jak to ma miejsce na naszej budowie fabryki wody.